Witam Cię w grupie Top Team Poland. Cieszę się, że podjąłeś rękawice po raz kolejny ze Wschodnią Siłą i chcesz wchodzić na wyższy poziom swojej sprawności i siły. Grupa została stworzona po to, by łatwiej Ci było wykonać 5 zadań, które umożliwią Ci wejście do CKB Top Team Poland i założenie czerwonej koszulki na siebie, którą na pewno z dumą będziesz nosić. Zanim to musisz wiedzieć, w jaki sposób wykonać prawidłowo te zadania, były one zaliczone. Także krótko i zwięźle, jakie zadania i w jaki sposób je wykonać. Jedno z zadań, które musisz wykonać, jest to military press. Mężczyźni połowa masy ciała, kobiety 1/3. Wystarczy, że wyciśniesz dowolną ręką, czyli jest to prawa, może być. Chodzi o jedno powtórzenie z połową masy swojego ciała. Pamiętaj o odchyleniu, które nie może być zbyt duże. Jeżeli odchylisz się w trakcie wyciskania, gdzie twoja głowa wyjdzie poza linię twojego biodra, ćwiczenie nie będzie zaliczone. Jeżeli ugniesz kolana w trakcie wyrzutu, choć w najmniejszym stopniu, ćwiczenie będzie niezaliczone. Ćwiczenie będzie zaliczone w momencie, gdy przy zablokowanych kolanach, bez dużego odchylenia, wyciśniesz odważnik nad głowę do zablokowanego łokcia i kontrolowanym ruchem opuścisz odważnik na klatkę piersiową. Kolejne zadanie to TGU, czyli wstawanie z odważnikiem. Taka sama zasada jak przy military press i wszystkich ćwiczeniach siłowych. Mężczyźni połowa masy ciała, kobiety 1/3. Dowolna ręka, jedno powtórzenie.
Kolejne zadanie z serii Top Team to jest pistol, czyli przysiad na jednej nodze. Pokażę i pokrótce omówię. Wrzucam odważnik przed siebie, możesz go trzymać w goblet squat lub w klinie. Dowolna noga, mężczyźni, połowa masy ciała, kobiety 1/3. Zatrzymanie w dole i wyjście w górę. Kiedy ćwiczenie nie będzie niezaliczone? Ćwiczenie będzie niezaliczone w momencie, gdy schodząc w dół nie dojdziesz do pozycji, gdzie Twój pośladek znajdzie się jak najbliżej Twojej pięty, czyli całkowite ugięcie w kolanie. I dojdziesz tylko dotąd i pójdziesz w górę. Czyli coś takiego jest niezaliczone. Niezaliczone również będzie, jeżeli nie będzie chwilowego zatrzymania. Czyli jeżeli zejdziesz w dół, odbijesz i wyjdziesz w górę, pomimo tego, że było całkowite ugięcie, nie będzie zaliczone. Więc masz wziąć odważnik, utrzymać równowagę na jednej nodze, zejść w dół kontrolowanym ruchem, zatrzymać się, nabieram powietrza, napinam ciało i wychodzę w górę. Noga, która jest w powietrzu, ma być cały czas z przodu. Może się delikatnie ugiąć w trakcie, jak idę w górę, ale nie mogę w trakcie, gdy idę do góry, poprowadzić nogi do tyłu. Czyli jeżeli będę robił coś takiego, to będzie niezaliczone. Kolejnym, ostatnim zadaniem do wykonania z serii ćwiczeń siłowych będzie pull-up, czyli podciągnięcie na drążku nachwytem. Panowie na pasie połowa masy ciała, kobiety 1/3. Podciągnięcie siłowe. Zaczynam z pełnego zwisu, całkowicie ciało rozluźnione. Nabieram powietrza, idę w górę, broda ponad drążek i schodzę w dół. Ćwiczenie nie będzie zaliczone, jeżeli rozpoczniesz z ugięcia <clears throat> Ćwiczenie nie będzie zaliczone, jeżeli nie dojdziesz brodą ponad drążek. I ostatnie zadanie, a zarazem podstawowe, czyli zadanie, które musisz wykonać oprócz pozostałych, to jest Secret Service Snatch Test. Panowie 24 kg, kobiety 16 kg, 10 minut, 200 powtórzeń minimum, aby to było zadanie zaliczone. Tak jak przy snatch teście obowiązują te same zasady. Stopy cały czas twardo osadzone na ziemi, nie ma bujania się w trakcie. Każde oderwanie pięty lub palców stopy jest powtórzeniem niezaliczonym. Ręka wyprostowana nad głową, linia wzdłuż tułowia. Taki podstawowy. W dowolnym momencie możesz zmieniać rękę, w dowolnym momencie możesz odstawiać odważnik. Pamiętaj o tym, by zachować cały czas zasady bezpieczeństwa, czyli w momencie, gdy odkładam, to odstawiam, nie rzucam. Jeżeli odważnik Ci w trakcie próby wypadnie, próba automatycznie jest niezaliczona. Czyli wykonujesz przez 10 minut snatch, może to być 10 na rękę, może to być po 5, w każdym momencie możesz odstawić. Czas leci cały czas. W ciągu 10 minut ma być minimum 200 powtórzeń. Przypominam, Secret Service Snatch Test jest to zadanie podstawowe i konieczne dla każdego. Jeżeli chcesz wejść do grupy Top Team, CKB Top Team Poland, musisz wykonać przede wszystkim Secret Service Snatch Test i dwa pozostałe ćwiczenia minimum do tego, żeby dostać się i zawiesić na klatce piersiowej 3 gwiazdki. Jeżeli jesteś ambitny, ambitna, czeka na Ciebie aż 5 zadań do wykonania, czyli 5 gwiazdek do zrobienia. Mam nadzieję, że ćwiczenia, które pokazałem, są dla Ciebie jasne i klarowne. Wiesz, w jaki sposób je będzie trzeba wykonać. Jeżeli gdzieś jest problem z którymś ćwiczeniem, przykładowo pistol lub pull-up, to będziemy pracować nad tymi zadaniami i głównie na nich się skupiać, żebyście poprawili wyniki głównie w tych zadaniach. Jeżeli są jakieś pytania, są jakieś niejasności, piszcie. Postaram się jak najszybciej odpowiadać, żeby to było na bieżąco.
No i co? Zaczynamy przygodę i drogę do Top Team. Życzę Wam wytrwałości i dużo wytrwałości przede wszystkim. Pamiętaj o tym, że to wszystko jest do zrobienia. Kwestia jest tego, ile zaangażujesz siebie w to, jak będziesz szedł w kierunku swojego celu, to jest to do wykonania bez żadnego problemu. Udowodnili to ci, którzy weszli w szeregi Top Team. Ja jestem tego żywym przykładem, są też żywym przykładem moi uczniowie, którzy też zrobili te zadania. Także Ty też dasz radę. Trzymam za Ciebie kciuki. Zaczynamy swoją przygodę.